Poniższy opis dotyczy filmu z konferencji, która odbyła się 16 lutego 2023 roku, inaugurującej program regionalny Fundusze Europejskie dla Warmii i Mazur na lata 2021-2027. Przed nami pojawia się niebieska plansza, a na niej w centralnej części napis hashtag Fundusze na zmiany. Następnie napis znika i pojawia się seria ujęć zabudowań z lotu ptaka. Po nich dwóch mężczyzn niesie niebieskie flagi z napisem hashtag Fundusze na zmiany. W kolejnym ujęciu widzimy rozłożone na stole ulotki funduszy europejskich. Widzimy rejestrację uczestników konferencji. Kobieta bierze zestaw słuchawkowy do tłumaczeń. Pojawia się Gustaw Marek Brzezin, marszałek województwa warmińsko-mazurskiego. W kolejnych ujęciach migawki z konferencji, zapełniająca się uczestnikami konferencji aula, przemówienie marszałka Brzezina z mównicy, kobieta robi zdjęcie telefonem komórkowym, mężczyzna siedzi z włożoną do ucha słuchawką zestawu do tłumaczeń i ponownie przemówienie marszałka województwa warmińsko-mazurskiego.
Jak do tej pory to są największe pieniądze, które trafiają do regionu Warmii i Mazur. 1 800 000 000 euro, 25% to projekty kluczowe, strategiczne, więc to jest święto w regionie.
W kolejnych ujęciach ludzie rozmawiający ze sobą, migawki z auli na siedzących uczestników konferencji, pojawia się Lucie Žáčková, zastępca dyrektora Wydziału do Spraw Polski w Dyrekcji Generalnej do Spraw Polityki Regionalnej i Miejskiej w Komisji Europejskiej. Kobieta udziela wywiadu, stojąc na białym tle z logówkami Funduszy na Zmiany oraz logówkami Funduszy Europejskich dla Warmii i Mazur. Poniżej przechodzimy do kolejnych ujęć z auli. Przysłuchujący się ludzie, kobieta robiąca notatki, mężczyzna pisze na laptopie, krótkie ujęcia kolejnych prelegentów.
I'm very happy to be here today. It's an occasion to introduce the program which the European Commission negotiated with the region of Warmińsko-Mazurskie for the programming period 21-27. And it's a great occasion to see all the beneficiaries and potential beneficiaries and to see their enthusiasm to start implementing the new projects.
Przed nami duży napis Fundusze Europejskie, wyświetlany na ścianie auli. Po tym pojawia się Marta Wnuk z Dyrekcji Generalnej do Spraw Polityki Regionalnej i Miejskiej z Komisji Europejskiej. Kobieta udziela wywiadu, stojąc na białym tle z logówkami Funduszy na Zmiany oraz logówkami Funduszy Europejskich dla Warmii i Mazur. Po niej kolejne ujęcia z kuluarów konferencji. Ludzie rozmawiający przy stoliku kawowym, uśmiechnięta kobieta trzymająca w ręku filiżankę, ludzie rozmawiający ze sobą.
W tej perspektywie zależy nam na tym, aby położyć szczególny nacisk na wartości, czyli to, jak konkretny projekt realizowany na Warmii i Mazurach jest częścią dużej unijnej układanki, która przekłada się na konkretne wartości dla mieszkańców, takich jak bezpieczeństwo, zdrowa żywność, dobra komunikacja.
Widzimy kobietę rozmawiającą przez telefon. Po niej ujęcie mężczyzn rozmawiających przy stoliku. Migawki z rozmów ludzi. Ponownie pojawia się Lucie Žáčková z Komisji Europejskiej udzielająca wywiadu. Po niej migawki z kuluarowych rozmów oraz ujęcia kolejnych prelegentów. Dalej kobieta robiąca zdjęcie telefonem komórkowym i wręczenie decyzji Komisji Europejskiej zatwierdzającej program regionalny Fundusze Europejskie dla Warmii i Mazur na lata 2021-2027. Na scenie marszałek województwa warmińsko-mazurskiego odbiera z rąk przedstawicielki Komisji Europejskiej teczkę z dokumentami. W kolejnym ujęciu widzimy 8 osób stojących na scenie, pozujących do wspólnego zdjęcia. Pojawia się Gustaw Marek Brzezin, marszałek województwa warmińsko-mazurskiego, udzielający wywiadu. Po nim ujęcia skrojenia tortu w kształcie flagi Unii Europejskiej. Marszałek podaje talerzyk z kawałkiem tortu.
I know it's a region which is very proud to offer all this potential to tourists from Poland, but also from abroad. But it's also a region living at the periphery of Europe, which of course in the current geopolitical context requires even more attention from on our side.
Komisja Europejska jest zainteresowana sukcesem regionu Warmii i Mazur. Obecność tutaj przedstawicieli Komisji Wysokiej Rangi potwierdza tylko naszą dobrą współpracę.
Następnie seria migawek uczestników konferencji pozujących do zdjęcia. W ostatnim ujęciu mężczyzna podnosi kciuk do góry. Po tym pojawia się niebieska plansza i wyrysowuje się żółtym kolorem znak hashtag i duże litery UE. W animacji do żółtych liter dołączają kolejne, tym razem białe litery, tworząc napis Fundusze Europejskie. Kolejne przejście animowanych, rozszerzających się koliście fal odsłaniają białą planszę z napisem Departament Koordynacji Promocji. W kolejnej linii Urzędu Marszałkowskiego Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Poniżej ulica Głowackiego 17, 10 447 Olsztyn. Kolejna linia z napisem www.funduszeeuropejskie.warmia.mazury.pl. U dołu ekranu znajdują się oznaczenia unijne i flaga polska oraz logo Warmii i Mazur.